dwa tysiące dwudziesty trzeci to nie był łatwy rok dla biznesu i gospodarki. Inflacja, wojna w Ukrainie hamowały rozwój gospodarczy i popyt wewnętrzny. Mimo tych przeszkód firma Swisskrono była wierna swojej polityce angażowania się w działania na rzecz lokalnej społeczności. Firma od lat wspiera placówki oświaty, kluby sportowe oraz szpitale. Jest również mecenasem kultury. Nie inaczej było w ubiegłym roku. W naszym podsumowaniu przedstawimy tylko wybrane i te najbardziej spektakularne akcje, inicjatywy, przykłady pomocy, w jakie zaangażowała się firma Swisskrono i jej pracownicy. Warto zaznaczyć, że firma wsparła produktowo kilkadziesiąt placówek. Firma mocno angażowała się również w sponsoring. Nasze podsumowanie dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku zaczynamy od koncertu Gwiazdo świeć, kolendo leć, który odbył się w Żarach pod koniec ubiegłego roku. Mecenasem tego niesamowitego wydarzenia była firma Swisskrono. W ubiegłym roku w Żarach miało miejsce uroczyste otwarcie przedszkola Fundacji Pomocy Dzieciom Sigma o nazwie Orzeszek.
To placówka wychowawczo-dydaktyczna, do której uczęszczają między innymi dzieci z niepełnosprawnością sprzężoną, w tym z autyzmem i z zespołem Aspergera. To wyjątkowe miejsce, którego bardzo brakowało w naszym regionie. Placówka nie mogłaby powstać, gdyby nie wsparcie wielu instytucji oraz firm, takich jak Swisskrono.
Nie ukrywam, że Swisskrono dało nam okładziny na wszystkie podłogi we wszystkich salach terapeutycznych. No i ostatnio też właśnie udało nam się pozyskać płyty meblowe, gdzie mamy szafy zrobione, jak to się mówi, na wymiar. Dzięki, dzięki temu każdy gabinet ma odpowiednią szafę, odpowiednio przystosowaną do potrzeb naszych dzieciaczków i na materace, i na pomocy dydaktycznej, po prostu szyte na miarę.
Kolejną bardzo ciekawą inicjatywą była akcja Przyjdź i posadź drzewko.
Swisskrono wspólnie z Nadleśnictwem Lipinki i klubem B C Swisskrono Żary zainicjowali akcję Przyjdź i posadź drzewko. W Światowy Dzień Ziemi zaprosili wszystkich mieszkańców Żar do posadzenia lasu. Odzew był imponujący.
Świat młodzieży tutaj żarskiej przyjechał do nas i pewnie okolicznej. No, takiej frekwencji się nie spodziewaliśmy. Mamy tutaj różne grupy nieraz sadzące, ale Swisskrono naprawdę no, bardzo wysoko podniosło nam poprzeczkę, jeżeli chodzi o kolejne odnowienia.
Firma Swisskrono od lat współpracuje z Nadleśnictwem Lipinki. W ubiegłym roku powstał serial dokumentalny Drewno naszym bogactwem.
Jesteśmy firmą globalną, działamy w grupie i, i się cały czas rozwijamy. Kluczem do naszego rozwoju są inwestycje.
Można powiedzieć, że większość zysków, zdecydowanie większość zysków reinwestujemy właśnie w tym zakładzie w Żarach. Co roku są to dziesiątki milionów złotych. Nawet w takich czasach no, niepewnych jak teraz mamy bardzo duże aktualnie inwestycje. Jesteśmy też członkiem społeczności lokalnej. Nasi pracownicy mieszkają w Żarach i w okolicach. Staramy się współpracować i pomagać różnym instytucjom, przede wszystkim szkołom, klubom sportowym. No chodzi o to, że, że czujemy się odpowiedzialni za społeczność lokalną.
Oczywiście nie mogło zabraknąć akcji sportowe sprzątanie Zielonego Lasu. Z inicjatywy firmy Swisskrono, klubu Agro Żary i Nadleśnictwa Lipinki odbyła się szósta edycja akcji Sportowe Sprzątanie Zielonego Lasu. Ponad setka młodych sportowców, trenerów oraz mieszkańców Żar wspólnie wyruszyła do Zielonego Lasu, by posprzątać ten przepiękny teren.
Na wiosnę sadzimy drzewa, jesienią sprzątamy las, więc cały czas coś robimy dobrego dla środowiska.
Na początku ubiegłego roku odbyło się oficjalne otwarcie nowej siedziby Żarskiego Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej.
Duży wkład w remont tego budynku miała firma Swisskrono.
Po raz kolejny poprosiliśmy o wsparcie naszą rodzimą firmę Swisskrono i po raz kolejny nie zostaliśmy, że tak powiem, bez tej pomocy. Otrzymaliśmy bardzo duże wsparcie, ponieważ dostaliśmy sześćset metrów kwadratowych paneli, gdzie wszystkie pomieszczenia nasze biurowe są wyposażone w, właśnie w podłogi z tej firmy, ale również otrzymaliśmy, co dla nas było, było bardzo znaczące, płyty na meble i na blaty kuchenne i część mebli właśnie, duża, znaczna część mebli właśnie w naszym ośrodku jest wykonana dzięki wsparciu firmy Swisskrono.
Z inicjatywy Pawła Andrzejewicza, pracownika Swisskrono, miała miejsce akcja o nazwie Biegiem po karmę, zakończona ogromnym sukcesem. W niedzielę trzeciego grudnia na stadionie Syrena mimo mroźnej pogody zebrała się rekordowa ilość ludzi. A co najważniejsze, zebrano ponad dwie tony karmy dla zwierzaków z żarskiego schroniska, co jest absolutnym rekordem. Swisskrono bardzo mocno wspiera żarskie kluby sportowe. Firma jest tytularnym sponsorem lokalnej drużyny koszykarskiej B C.
W siedzibie Swisskrono odbyło się wyjątkowe spotkanie. W żarskiej firmie gościli młodzi koszykarze B C Swisskrono Żary. Spotkanie miało bardzo przyjazną atmosferę, a głównym celem było podsumowanie minionego sezonu. Drużyna B C Swisskrono, która nosi miano wojowników basketu, mogła się pochwalić imponującymi osiągnięciami. Zdobyli oni Mistrzostwo Młodzieżowej Euroligi Cable oraz zajęli piąte miejsce w Mistrzostwach Polski.
Wspaniale, że tacy młodzi ludzie są, że im się chce, że stworzyli taką drużynę, że są to chłopcy czy młodzież tutaj lokalna. No to są wielkie osiągnięcia, nie, niezależnie od tego, jakie miejsca zajmują, natomiast no, mają też sukcesy i tyle pucharów tutaj przywieźli nam pokazać. Także ja osobiście się bardzo cieszę z tego, że jest taka młodzież i bardzo chętnie jako firma wspieramy.
Na pomoc Swisskrono mogą liczyć również zapaśnicy i lekkoatleci Agrosu, piłkarze Promienia czy siatkarki U K S Promień. Firma angażuje się w lokalne projekty sportowe. Jedną z takich sztandarowych imprez jest meeting lekkoatletyczny Swisskrono Cup. Kolejną imprezą sponsorowaną przez Swisskrono jest festiwal biegowy po Zielonym Lesie.
Te żarskie biegi cieszą się takim uznaniem wśród tutaj żarskiego samorządu, tak, pani burmistrz oraz żarskich firm. No, co nas najbardziej cieszy, że są z nami firmy, między innymi Swisskrono, Magorex, Relpol, które są tak naprawdę od początku, od roku chyba dwa tysiące szesnastego, kiedy rozpoczęliśmy organizować biegi w Żarach, czy to Dychę po Żarach, czy Cross Górski po Zielonym Lesie, a już od trzech edycji festiwale biegowe w Żarach, w Zielonym Lesie, przepraszam.
Jak co roku w grudniu Krono Mikołaj wyrusza do wielu żarskich placówek, klubów sportowych i domów dziecka.
Bardzo się cieszę, że mimo tego, że no mamy taki niepewny i dosyć trudny dla firm okres, to zarząd Swisskrono no, podjął decyzję, aby tą akcję kontynuować, bo wiemy, jak wiele radości ona niesie i w tym roku również dziewięćset paczek zostanie rozdanych przez Mikołaja dla podopiecznych właśnie zespołu szkół specjalnych i klubów sportowych, które sponsorujemy.
Dzięki Waszej firmie naprawdę nasze dzieciaki są przeszczęśliwe. I dziękujemy bardzo, bardzo, że pamiętacie o nas i tak co roku możemy Was gościć.
To tylko wybrane przykłady, potwierdzające, że firma Swisskrono nie tylko dostarcza wysokiej jakości produkty, ale także stara się być partnerem społeczności, dbając o rozwój lokalnych obszarów.